Po uruchomieniu przeglądarki internetowej należy wpisać adres serwera aplikacji R C P Master cztery Web. Po poprawnym wpisaniu adresu nastąpi uruchomienie okna logowania. Należy wpisać prawidłowy login oraz hasło. Przy pierwszym poprawnym zalogowaniu do aplikacji istnieje możliwość zmiany hasła. Zakładka Konto umożliwia podgląd przepracowanego czasu w bieżącym dniu i miesiącu. Czas przepracowany jest także prezentowany na diagramie kołowym. Pod diagramem znajduje się graf, na którym można zaobserwować godziny rozpoczęcia i zakończenia danego typu obecności. Istnieje opcja rejestracji zdarzenia, na przykład wejścia, wyjścia czy pracy zdalnej wraz z ewentualnym komentarzem. W zależności od uprawnień zdarzenie może wymagać dodatkowej akceptacji przełożonego. Historia pracy daje możliwość przeglądania wybranego zakresu czasu pracy. Jeżeli zalogowany operator ma odpowiednie uprawnienia przełożonego, to może akceptować bądź odrzucać dodane zdarzenia innych pracowników. Karta obecności umożliwia wybór pracownika i zakresu czasu. Dni, w których była zarejestrowana obecność, posiadają domyślnie kolor zielony, nieobecność to kolor czerwony. Istnieje opcja wyświetlania czasów zaliczonych lub zdarzeń pierwszego wejścia i ostatniego wyjścia w danym dniu. Kolejna zakładka umożliwia przeglądanie wymiarów urlopów dziennych oraz godzinowych. Można sprawdzić wymiar obecnego urlopu, ewentualny pozostały wymiar z roku poprzedniego, ilość wykorzystaną oraz pozostały urlop. Istnieje także opcja wyboru roku oraz pracownika. Zakładka Absencje umożliwia elektroniczne składanie wniosków na wszelkiego rodzaju nieobecności, między innymi urlopy wypoczynkowe, okolicznościowe, delegacje i inne. Jeżeli chcemy złożyć wniosek urlopowy, to po zaznaczeniu odpowiedniego zakresu czasu wybieramy przycisk Zgłoś absencję. Następnie można wybrać rodzaj urlopu, na przykład wypoczynkowy, i uzupełnić resztę parametrów.
Zgłoszony wniosek zawsze wymaga akceptacji z poziomu R C P Master cztery. W przypadku chęci zgłoszenia absencji godzinowej, składając wniosek zmieniamy rodzaj absencji na godzinowy oraz uzupełniamy godzinę rozpoczęcia i zakończenia absencji. Jeżeli wniosek o absencję zostanie zaakceptowany, to zmienia automatycznie swój kolor z szarego na ten, który jest przypisany do danej absencji. Wnioski odrzucone są usuwane z widoku. Kolejne z prezentowanych zakładek dotyczą analizy czasu pracy wielu osób i są dedykowane dla operatorów o wyższych uprawnieniach. Monitor obecności umożliwia sprawdzenie aktualnego statusu pracowników. Po wyborze czasu analizy oraz pracowników wciskamy Przelicz. Kolorem zielonym przedstawieni są pracownicy obecni, czerwonym nieobecni, a niebieskim na wyjściu służbowym. Istnieje także opcja filtrowania. Zakładka Lista obecności przeznaczona jest do przeglądania historii obecności wielu pracowników naraz. Po wyborze zakresu czasu i pracowników pojawia się oczekiwana lista. Za pomocą przycisków w sekcji Opcje można włączać lub wyłączać dodatkowe informacje na wyświetlonej liście. Na przykład można pokazać pełne nazwy absencji zamiast domyślnych kodów. Przycisk Pokaż wejście, wyjście pokazuje pierwsze wejście i ostatnie wyjście w danym dniu. Tę wartość możemy zamienić na czas zaliczony w danym dniu. Można także wyłączyć ostrzeżenia o spóźnieniach, wyjściach wcześniejszych i niewypracowaniu normy dnia. Dodatkowo można wyłączyć podsumowanie oraz zmienić sposób wyświetlania widoku. W zakładce Powiadomienia pojawiają się wiadomości dotyczące zgłoszonych zdarzeń lub absencji. W momencie zgłoszenia przez pracownika zdarzenia lub absencji do akceptacji pojawia się automatycznie nowe powiadomienie. Powiadomienia mogą przyjmować status: oczekuję na akceptację, zaakceptowany, odrzucony.